A witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę, jak zrobić taką oto czapkę dla dziecka w wieku pięć osiem lat. Do wykonania tej czapki potrzebne nam będą włóczka, igła z grubym oczkiem, nożyczki, centymetr, a także szydełko. Ja wybrałam szydełko o rozmiarze cztery milimetry. Rozpoczynam od zrobienia pętelki i łańcuszka. Liczba oczek, no oczywiście jest zależna od tego, jaką włóczkę mamy i, i jaki rozmiar szydełka, ale najważniejsze jest, żeby, dlatego potrzebny jest nam centymetr, żeby zrobić taki wystarczający, tak długi łańcuszek, żeby miał w granicach pięćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu sześciu centymetrów. Mam już gotowy łańcuszek. Mój, mój łańcuszek ma sto dwadzieścia oczek i to jest tak pięćdziesiąt pięć centymetrów. Następnie co robię? Teraz zrobię rząd z półsłupków, czyli jedno oczko w górę i teraz wbijam się nie w to pierwsze oczko od szydełka, ale w to drugie. Chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku i znowu chwytam nitkę i przeciągam pod dwiema pętelkami. Przechodzę do kolejnego oczka, wbijam się w kolejne oczko, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki, znowu chwytam nitkę i przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Przechodzę do kolejnego oczka, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem i znowu chwytam nitkę, przeciągam przez dwie pętelki. I tak kontynuuję aż do końca łańcuszka. Zrobiłam już rząd półsłupków. Teraz robię kolejny rząd, czyli robię oczko w górę, przekręcam robótkę i teraz będę robiła półsłupki, ale tylko wkuwając się w przednią, w przednią nitkę. Nie będę się wkuwała pod obie nitki, tak?
Tylko i wyłącznie pod przednią nitkę. Ale najpierw omijam jedno oczko od szydełka i teraz wbijam się tylko pod przednią nitkę, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem i znowu chwytam nitkę i przeciągam przez dwie pętelki. I teraz kolejne oczko. Nie wbijam się pod całe oczko, pod obie nitki, tylko pod tę pierwszą nitkę z przodu. Chwytam nitkę i przeciągam i znowu chwytam, przeciągam. I tak w każdym oczku po kolei. Już mam zrobiony drugi rząd i teraz robię kolejny rząd. O jedno oczko w górę, przekręcam robótkę i robię tak samo jak poprzedni rząd, czyli omijam pierwsze oczko i wbijam się dopiero w drugie, ale też nie pod całe oczko, tylko pod pierwszą nitkę tego oczka. I chwytam nitkę, przeciągam i znowu przeciągam przez dwie pętelki. I, do, i w kolejnym oczku tak samo. I robię tak do końca rzędu. Robię tyle rzędów, żeby robótka tak, miała wysokość tak dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch centymetrów. Jak już osiągniecie tą wysokość, wtedy można zakończyć robótkę. Uzyskałam już odpowiednią długość czapki, wysokość czapki, jaką chciałam. Teraz wezmę i zakończę. Tutaj przez tę pętelkę chwytam, przeciągnę nitkę, obetnę ją, może nawet obetnę dłuższą nitkę, tak żeby po prostu już tu zaszyć ten dwa końce. Mhm. Przeciągnę. Mam już tutaj prawie gotową czapkę, wystarczy ją tylko zszyć. Zakończę. Teraz wezmę igłę, nawlekę na, na nią włóczkę i przystępuję do zszywania.
Mam już zszytą tą czapkę tu po boku. Teraz zacznę y, zszywać górę. Żeby zszyć górę, robię to w następujący sposób.
I mamy gotową czapkę.